Cześć i czołem, ja jestem piatas5 i witam was po tej dłuższej przerwie w kolejnym odcinku serii Let's Play Amnesia The Dark Descent. Jak zauważyliście, zmienił mi się głos totalnie. Jest to spowodowane zakupem nowego sprzętu, mianowicie słuchawek z mikrofonem. Dla ciekawskich są to <laughs> słuchawki Creative Fatality HS800, te jedynki tak zwane. Na razie sprawują się dobrze, tylko że są jeszcze w mojej obecnej, takiej mojej prywatnej fazie beta, więc ja tak na razie testuję i... Ale mam nadzieję, że będzie fajnie, wszystko dobrze będzie słychać. Szczerze mówiąc, wolę brzmieć dziwniej niż w tamtych słuchawkach, tak trochę bardziej basowo, niż mieć szumy w nagraniu i jakieś tam trzaski, odbicia, nie wiem, jak wy uważacie. No powiedzcie mi, co o tym sądzicie, bo mnie się osobiście ten dźwięk mój z tego mikrofonu tak dziwnie podoba. W sensie nie podoba. <laughs> Najlepszy mikrofon to jest mikrofon stacjonarny. Postawić sobie takiego można przed sobą i można mówić z odległości metra i wszystko bardzo ładnie słychać, bez żadnych wzmacniaczy, bez niczego. Przepraszam, a ja cały czas nagrywam z tym... O cholera. Z tym systemowym wzmacniaczem dźwięku. O cholera. O to mi chodziło, o to mi chodziło. Chodź tu. On blokuje wejście. Jest, chodź do mnie, chodź do mnie, mały. Jest, jest wyjście. Ten mały skubaniec może mi naskoczyć. O fuck! O cholera, biegnie za mną! O Jezu! Był blisko. A, i co teraz? Cwaniaku? O, ale emocje. Są emocje, jest impreza. Jest Zenek? Jest Tugeza! Nie ma ucieczki. Trzeba z tym żyć. Skąd on może wiedzieć, czy Henry pojawi się na drodze, czy u niego w domy? W domy?
Któryś z użytkowników, nie pamiętam już który, dodał komentarz, że spolszczenie jest laickie i takie widać, że ojej, zacięło, i takie amatorskie. No nie wiem właśnie jak to tam, bo nie przyglądałem się tekstom angielskim, więc nie mogę porównać teraz polskiego z angielskim, więc nie powiem wam, czy mi się to spolszczenie podoba, czy nie, bo nawet tego nie czytam. Można powiedzieć, że biegnę na ślepo trochę. Nie, zostawimy to. To może się przydać, to w beczce jeszcze oliwa, mamy pełno.
9th of August, 1839. I can't stop sweating and shaking.
Dzienniki Daniela.
What else could I do? Alexander said it had to
No, bardzo ładnie. Jakaś maszyna, jakieś rury. Aha, to nie działa, coś musi być nie tak z maszyną, normalne. Te 2 tygodnie, co mnie nie było, czy tam dłużej trochę może, nie wiem dokładnie, ale to jaki to był okres czasu. To siedziałem sobie na działce, wypocząłem trochę. Jestem teraz w pełni sił witalnych do robienia let's playów. <laughs> O, jest. Mogę uchylić rąbka tajemnicy i powiedzieć, że po serii Amnezji The Dark Descent szykuję mały bonus. Jeden z użytkowników pewnie będzie wiedział, o jaki bonus chodzi, ale prosiłbym go o nie wpisywanie w
Agrippa, I need you to stay awake. Can you feel the syringe?
No, I can't feel anything, Alexander.
komentarzach, nie spoilerowanie innym, bo to może być ciekawe i to jest bardzo ciekawe.
Yes.
Soon, I won't even be able to move, will I?
Będziecie mieli ubaw.
Your life is safe.
I don't doubt that. But will it be worth it?
Gwarantuję wam, że ubaw to będziecie mieli po pachy normalnie ze mnie. Jo, lecimy dalej. Oj, coś mi się O Jezu, przepraszam. Odbiła mi się czymś. Wow!
Help me on the switch
Ale jak? Przełącznik? Au.
next to me.
Au. Jak obok? A.
Thank you. You have my gratitude.
Co to jest za urządzenie?
My name is Agrippa. Who might you be? Daniel? Like the prophet thrown into the lion's den? <laughs> Tell me, are you among the lions, Daniel?
Ha, ha, ha.
You want to stop Alexander?
Tak.
Oh my, so Babylon shall fall, you say?
Tak.
<laughs> You worry too much. Alexander is toothless without the orb.
Wow, wow, wow.
He has one. That's not very promising at all. The sanctum is basically impenetrable, but I guess why It could be breached by another, but Alexander broke his, I mean, my orb, a long time ago.
O, tam można dotknąć to koło. O, naprawiłem coś.
Really? Well, if it tells the truth, by all means, seek out the pieces of the broken orb and mend away.
Dobra, dobra, koniec gadania.
I believe he uses them for water now. They're practically unique magnets.
No prawie dajesz radę, więcej pary. Pompa jest, pompa.
There should be 6 of them. Look around the choir and the transept.
Podnieś bramę. Tu też zamknięte.
You should be able to find them there.
Ajajaj. No to idziemy dalej. Nic ciekawego. Nic ciekawego razy dwa. Weźmy na górę. <laughs> Kurczak? Mięso. A po co mi mięso? Wow. Wow, wow, wow.
I know this. I've been here already. I know this taste. A taste of Damascus rose obfuscating the truth in a dim haze.
Że co? Jakieś schizy, chłopie?
They may sweep the traces from my memory, but my body remembers.
Co ty ćpałeś w tym pierdlu?
Its cuts speak volumes, even though my mind remains silent. They will be back.
O, Tinderbox.
Oh, they will be back.
Wow, duchy, o Jezus. Dobra, spadajmy stąd. Wow! Wow! Nie podoba mi się to. Spieprzam stąd.
Maybe she knows.
Kurde, nie w tą stronę. O, mam dziwne przeczucie.
A, póki mam jeszcze trochę czasu, to jeszcze trochę informacji chciałem przekazać. O Jezu, jak ja sztywno czasami brzmię, tak jakoś tak, że... Póki mam czas, przekażę wam jeszcze trochę informacji. Haha. Bo chodzi o to, że ja zostaję tutaj tydzień, może trochę dłużej. Nie będę tutaj długo siedział niestety w domu. No nie wiem, czy niestety, czy stety. Jadę na działkę znowu. No to nie jest zależne ode mnie, po prostu ktoś nie chce, abym tutaj siedział cały czas i marnował kasę na żarcie. <laughs> No możecie się domyślać kto. Po prostu mam tam na działce być jak najdłużej.
Just a little further.
It's like Orpheus descending into the underworld.
Szczerze mówiąc nie lubię na działce siedzieć, ale <clears throat> to taka już jest sprawa
Are you hiding something?
What do you mean?
bardziej
Never mind. Your intuition is remarkable.
mojego chorego umysłu. Nudzi mi się i wolę tutaj siedzieć i let's play nagrywać.
I'm not sure I'm following.
It doesn't matter.
Ale cóż, nie wszystko można w życiu mieć.
It's just a myth, after all.
Chodzi o to, że nie ma co robić na takim... Co? O cholera! Co to ma znaczyć? Lol, co się stało? <laughs> Widzieliście to? On tam spadł. Spadł w przepaść. Jezus Maria. Z jednej strony dobrze, z drugiej strony bardzo źle. Bo będzie na dole i będę cały czas miał te dźwięki ataku, te takie... Chociaż może mnie nie widzi teraz. Dobra, wejdę tam. I zakończymy odcinek.
12th of August, 1839.
Poczytajcie sobie.
Banishment ritual is...
O Jezu, przepraszam. Oj, nawet nie drgnął. Ale Tinderbox się przyda. Dobra. Kończę odcinek. O, zaczniemy w tym momencie. I tak będę musiał iść w tamtą stronę, więc... Creepy! O, zaraz wiatr ze słomą. Słomą. Smołą! I krzesiłko. Dobra, kończymy. Komentujcie, subskrybujcie, kciuków w górę nie żałujcie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie!